No i dobra, jedziemy na tripa. Jedziemy na tripa do... Gdzie jedziemy na tripa?
Do Sopotu.
Jedziemy do Sopotu. Dzisiaj trochę innego typu materiał, nie szkoleniowy, tylko bardziej taki lifestyle'owy. Zjemy coś dobrego, poćwiczymy, pokażę Wam, jak to wygląda o tej porze roku nad morzem. W ogóle to był powód, dla którego zdecydowałem, żeby pojechać nad morze zimą, bo nigdy nie byłem po prostu. Więc póki co jesteśmy w pociągu, to jest super sprawa. I co? I będziemy dawać znać na trasie. No co? Trzeba się dotlenić.
Możesz pomóc z tym trochę?
Przepraszam.
Proszę. No to dojechaliśmy na miejsce. Jesteśmy w apartamenciku. Zrobimy mały tour, pokażę Wam, jak to wygląda. Miejscówka jest naprawdę dobra, bo jesteśmy przy deptaku, przy Monciaku, także blisko na siłkę, blisko do morza, blisko, żeby coś dobrego zjeść. No to come on. Tu jakieś przeszkody. No i co? Kuchnia. Tu będzie kurczak robiony, ryż i brokuły. Lodóweczka. Kawusia już jest gotowa. Także fajnie, fajna miejscówka, bo tak naprawdę jest tego miejsca całkiem okej. Szezlong, jak się ktoś za dużo naje, to żeby się wyłożyć, żeby brzuszek odpoczął. I chodźcie do sypialni. Także tak to wygląda. Powiem szczerze, całkiem przytulnie. Zobaczymy, jaki jest twardy materac. No a my zobaczymy się później. Dobra, zakupki zrobione. Tutaj się ryżyk gotuje. Tutaj się dla Kamili gotuje makaron. I co? I będzie z kurczaczkiem. Pokażę Wam lodówki. Ludzie lubią oglądać to, co jest w lodówce, to Wam pokażę. Naprawdę standardowo. <laughs> Mięsa kupa, wędlinka, jakieś warzywka, sos, kola. A Tutaj coś na wieczór. O. Także będzie coś się działo. Ok, no to co? Robimy jedzonko, później spacer i trening. Dobra, muszę <laughs> wyłączyć, bo się zaraz wykipi ten makaron. No to zażywamy kąpieli słonecznych dzisiaj. Taki dzień luźniejszy. Miał być trening, ale mała zmiana planów. Postanowiłem, że bardziej postawimy na taką rekreację, turystykę, że tak nazwę to. Także pospacerujemy sobie. Później zobaczymy, jak to wyjdzie. I co. W międzyczasie jakieś jedzonko będzie. To już Wam wszystko pokażę. I tutaj też chciałbym dodać, dlaczego Sopot? Dlaczego pojechaliśmy do Sopotu? Wszyscy tu jeżdżą, nie ma tutaj nic takiego nadzwyczajnego, piękna natury, od groma ludzi. Właśnie chcieliśmy mieć taki kompromis pomiędzy wyjściem gdzieś, taką częścią większego miasta, a odpoczynkiem. Jak jedziemy do takich miejscowości malutkich, gdzie tak naprawdę poza wędrówkami nie znajdziemy fajnego lokalu, to spoko. Tutaj plan był taki, żeby właśnie mieć kompromis pomiędzy większym miastem, pomiędzy morzem, czyli takie all in one. Dlatego właśnie ja Trójmiasto bardzo lubię i każdemu polecam. No dobra, idziemy sobie w kierunku Orłowa. Przejdziemy się na piechotę, także turystyka będzie uskuteczniona. O, bo tam pójdziemy. Tam pójdziemy. Zobaczymy, ile zejdzie, ile kroków wpadnie. Także połączone przyjemne z pożytecznym. Lecimy. No powiem wam, że bardzo fajny klimat. Jeszcze raz powiem, nie byłem nad morzem nigdy zimą. Teraz taka zima jak nie zima, fajnie się trafiło tak naprawdę, bo te temperatury są fajne. Słoneczko jest, deszczu nie ma, więc fajne warunki właśnie do takiej turystyki, żeby pochodzić. Zagęszczenie ludzi, no nie za duże. Ludzie oczywiście wieczorami się bawią, to trzeba przyznać. Mamy miejscówkę tam przy Monciaku, no to jest głośno. Imprezy są, ale da się wytrzymać.
No i co, pójdziemy sobie do Orłowa najpierw na molo, a później spróbujemy się wbić na jakieś klify. No i dobra, pora na posiłeczek. Także wykwintnie jak zawsze, <laughs> prosto. Kurczaczek, ryż. I co, już jesteśmy praktycznie na miejscu. Także trochę kroków padło, z 4 km w jedną stronę. Zobaczymy, jak będzie w drugą, bo może dzisiaj jeszcze trening pójdzie. I w najgorszym wypadku wrócimy Boltem, czyli się trochę sfrajerujemy i wrócimy Boltem, ale zobaczymy, może będzie moc, jakąś kawę się strzeli i jednak zrobimy to na autonogach. Ciach, posilić się i dalej w trasę.
Co? Co ci się marzy?
Dotarliśmy na miejsce, zeszło tak ponad półtorej godzinki. Nogi na pewno czuć, aczkolwiek to nie jest jakaś karkołomna wyprawa. Widać, dalej jesteśmy. Teraz powoli pozwiedzamy sobie, posiedzimy, spędzimy czasu i będziemy się kierować z powrotem do Sopotu. Dotarliśmy na siłkę w końcu, bo był dzień poślizgu. W sobotę mieliśmy pójść, ale uznaliśmy, że nie pójdziemy. Wieczorem była drobna impreza, możemy to tak nazwać, myślę. No i przyszliśmy w końcu na siłkę, poruszać się. A co zrobić? Nogi. Myślę, że nogi, fajny trening, powinien trochę ruszyć, a wieczorkiem przejdziemy się na jakąś kolację, pokażę wam dobre jedzonko. Para to para. Jutro piątek. Się będę przewracał na drugi bok.
Dzisiaj ostatni dzień. Wyjeżdżamy za jakieś 2-3 godzinki, więc ostatni spacer. Idziemy się przejść nad morze, kupić jeszcze jakiś prowiant i będziemy się kierować już z powrotem. Także weekend taki przedłużony był naprawdę fajny. Taki weekendowy break, zimowy, nietypowo nad morzem, ale polecam każdemu, jeżeli trafi na fajną pogodę, to warto. To jeszcze lepiej, gdybyśmy mieli do dyspozycji dużą ilość śniegu, ale z dwojga złego to i tak lepiej niż jakby na przykład miał padać deszcz. Dobra, tutaj nasz pociąg jedzie, pora się pożegnać z Sopotem i wracamy na miejscówkę.